Kolego, chcesz się na p***ać, to powiedz. Ale ostrzegam. Znam sumo. Padem! Zna sumo! Fiu fiu, ale pytle. Takim sprzętem można zabić. K że nie dam rady. On jest lepszy. Na p*** ku tak rady jakby nic innego przecież nie robił. Wyborcy, nazywam się Domino Jachać. Obiecuję! Głosujcie na mnie! Jeżeli nie gram, no to będzie się działo! Buda i dziwki dla każdego! Podwójna! Zapytacie, a gdzie pizza? A ja na to pstryk! Poczuj, żelazny uścisk pizzera! Zrobię ci zryja średnią hawajską! O, ho, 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 tytanowe popłoki! Tytanowy odbyt! I siusiacz z betonu. Jestem w